Miał być atak zaskoczenia, a wyszło jak wyszło. Oni się chyba jeszcze nie respnęli ci bandyci. Więc sobie zrobimy takie małe obe- obejście tutaj. No, nie ma bandytów. Zwierząt w okolicy nie było za dużo. O, cholera. Ała! Te głupie, te głupie ważki z kosmosu. O, tam coś się dzieje. Czemu kreto? A dobra, nieważne. Wow. Ty, ej, dzik. Dzikono tu. Masz tu w dupsko. Dupshot. No. Ja, bezimienny, ty przeszczepie. Nic nie umiesz trafić, tak jak się należy. Dobra, to ja idę tu. Do tego dzika tu, co tu se jest. Ha, ha. Dobra, ja tu mam jakieś hellpointy do wypicia, na wszelki wypadek. Tamtne save'a znowu. No już mam przynajmniej porządny pancerz, wyglądamy jak jakiś kurde warrior. Może ten łuk trochę tu średnio pasuje, no ale... Ciach. Zapraszam. Zwycięstwo. O, i tak lubię, jak wrogowie przychodzą po kolei. A tymczasem obejdę tu dalej znowu jeszcze, bo tu nie pamiętam, gdzie się respią ci bandyci, a wolałbym, żeby mi expa z... bez niczego nie kradli. Dobra. Ono tu dziki. Ale tamte dziki stały za daleko, żeby się na mnie wkurzyć. Z powodu ataku na ich brata, to nazwijmy, psianka. Znaleziona.
O Jezu. O, kociane, kocianka. Chodź tu, ścierwo. Ścierwo chomika. Cztery. Nie, osiem. Mi się, kurde, przypomniało, gdzie ci bandyci mieli tą kryjówkę swoją. Kurde, nie pamiętam. Ale jeszcze się nie respnęli, to znaczy, że respią, zrespią się dopiero jak wyjdziemy do lasu. Z nimi albo pogadamy, nie wiem, z Wyzyskiem, czy jak on tam ma. No bij go! A! Kurwa! No biegnij! Tutaj, no co jest? Czemu nie mogę biec? O. What the fuck? Dziwne rzeczy się dzieją. Chcę biec, a bezimienny bije trupa. Hm. To przez może moją nową myszkę? Nie, na pewno nie. Jak mówiłem, Gothic gra awaryjna. Pff. Jasne, wyjaśnij sobie swój... No nie, no aż tyle do ubicia, no kuźwa. Hmm. O Boże, co tam było? Nie, ja lepiej nie wkurzać, bo jeszcze wyjdzie to coś stało z tyłu i będzie mordor w pigułce. Ty, ważka, no. Teraz nie, nie mogę w ogóle jej uderzyć. Jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją. Naprawdę. Jednak gra w Gothica myszką powoduje jakieś bugi. Hill. Himmler. Kolejna opuszczona roślinka i kolejna ważka. Kurde, no przecież zabiłem wszystkie, nie? Mogłabyś się nie ruszać, proszę. Ha, ha, ha. Już po tobie. Mutancie.
Dobra, już nie wiem, gdzie znalazłem. O, tu coś znalazłem. To jest ta psianka, co tu była. Tam powinna być kocianka, z tego co pamiętam. Nie, wow, to były dwie aż, kurde. Ale jest dobrze. I to powiedzmy, że po prostu telekineza jest to skan na... O! Tej, czy ja kupiłem do reszty? No dalej. Świńska świnio. Fuck. Za dużo lubię wyprowadzać kombosów naprzód. Powinienem bardziej na boki walić. Się nie wystawiać bez powodu na ataki wroga. Że to tylko dzi dzika świnia. No i znowu mam blokadę, o. Ta myszka rzeczywiście jest jakaś... Hmm. Niezbyt, niezbyt dobra. Na razie, na razie w Gothicu się nie sprawdza. Ciach. Łe! <laughs> Jak to możliwe, że ta strzała przeszła na wylot? Dobra, chodź tu. Co ty robisz, głupi dziku? E, what the fuck? Opi! Kurde, no naprawdę. Zaczyna mnie to irytować. Że kurde, duszę atak i ataka ataku nie... No znowu zblokowany. Nie wiem, a może mam coś w tej myszce ustawione, że jak ją przytrzymam pięć sekund, to jest, nie mogę jej obrócić albo coś. Teraz już nie mam pomysłu. Nie, no przecież takich bullshitów to chyba nie ma, nie? Chociaż może, kto to wie. Dobra, tą roślinę już sam widzę. Tutaj, tutaj w tym lesie gdzieś jest pod... Tu, tu chyba w tym. Bo jest taka roślinka Velafis, czy jak się on tam nazywa. I on wygląda centralnie jak Serafis i nawet daje wszystko to samo, tyle samo kosztuje, tylko że jest jedna sztuka tej rośliny w tej grze. I akurat ją raz mi się udało znaleźć, ale teraz to nie wiem, kurde, gdzie już. Lepiej nie wkurzać ich jednocześnie. Wilki zostawię sobie na potem. A teraz wkurzę te dzi-, te dziki. Ja zapiszę, bo znowu bym zabijał, kurde, dziesięć tysięcy rzeczy.
Ile jest tych dzik? Dzików? Odblokuj się, Bezi. O, to może sprawiać pewne problemy ta jego blokada. Jak było widać na tym przykładzie, że mnie normalnie dzik pojechał. Dobra, ja tam nie wiem, co tam jest i nie mam zamiaru tam wchodzić. Ja się to wezmę, pozbieram wszystkie roślinki z daleka. Ledwo się dojdzie do granicy lasu, to zaraz się włącza mroczna muzyczka. Las jest bardzo bezpiecznym miejscem. No może nie w Gothicu, ale na ogół to chyba raczej bezpiecznie, nie? Nie wiem. W polskim lesie chyba nie spotka się jakiegoś dzikiego zwierza, który zechce cię zjeść na, na kolację. Chociaż ja się kompletnie na tym nie znam i mogę mówić to tak. O kurde, skąd tu się dzik wziął? Ja tu naprawdę nic nie wybijałem wcześniej. Aha, bo miałem tak mało siły, że się bałem polegnięcia. No to trochę, trochę bicia. Trochę bicia zostało. Dobra, to teraz możemy się tu pobawić. Mamy moje ulubione pieski. Dobra, dawaj. Sworda. O, no. Nie. Chyba, chyba za, wymienię tą myszkę za chwilę, bo już mnie to wkurza. Targetuję kilka celi i ona mi oznacza jeden i nie mogę nic robić. Jakoś w kodzie się tak nie zachowywała, chociaż tam nie, nie przytrzymywałem w ogóle guzika. A tutaj przytrzymuję chwilę i jest kurde młyn. Zupełnie mi się to nie podoba. Dobra, co tu jest? Serafis. Dżagotka.
Jagodka. Jagódka, jagódka. Jagoda. Kiedyś zamiast jagód były poziomki w wersji jeden, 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 jeden zero trzy, ale twórcy zrezygnowali z jagódek, postanowili zostawić poziomki, tak jak było według... O! Według zamysłu twórców. Awansowałem w sile. Dobra. Chyba się zrespiła ta świnka, co jej wcześniej nie było. To znaczy uciekała przed dzikiem. Szybko skróciłem jej cierpienia. Jak taka blokada mi się włączy w walce z tymi bandytami, to raczej nie wygramy.
Cholera, kolejny dostawca piwa mniej.
To nie mój problem.
Ale za to jest kolejna okazja do wypicia piwa. Powodzenia na nowej drodze życia.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
<laughs>
O kurde.
To nie było zbyt mądre. Lepiej się do tego nie mieszać.
Tyle czekania na to, aż jakiś
Dzięki.
Jeśli myślisz, że to nie było zbyt mądre.
cymbał wypije piwo.
Kiedyś takie sprawy... Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobrze zrobiłeś, dołączaj. Mam nadzieję, że jako strażnik będziesz częściej wpadał do mojej tawerny.
Może
Twoje zdrowie, przyjacielu.
nie mój problem. To nie było zbyt mądre.
Najemnicy zaczynają dzień od wody i kończą go tak samo.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Słuchaj, miałbym dla ciebie małe zadanko. Jakieś typki z nowego obozu produkują na lewo bimber.
Tak długo jak mnie to nigdy nie zmieni.
Wiesz, co to oznacza dla mojej tawerny.
Konkurencja.
Dokładnie.
Nie chciałbym nigdy się nie nauczą.
Będę bardzo wdzięczny, jak zrobisz z nimi porządek.
Zobaczę, co da się zrobić.
Brawo, chłopcze, teraz jesteś jednym z nas.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od początku wiedziałem, że nie głupi z ciebie człowiek.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie zapomnij wpadać do mnie po wypłatę.
O to się nie martw.
Masz tu swoją pierwszą garzę. Tylko nie przepij wszystkiego od razu.
To nie było zbyt mądre. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Nie.
Nie chciałbym być teraz w jego. Witaj. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ech, dobra. To możemy wyruszać na akcję sabotażową. A jak się walczy... Jak ja mam ustawione walczenie na klawiaturze, muszę sprawdzić.
Tylko zachowaj to dla siebie.
A dobra, tak.
Inni nie powinni wiedzieć.
W razie czego to mogę coś tam jeszcze.
Witaj. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Kazmir powiedział, że mam dołączyć do twojej ekipy.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To dobrze. Im więcej ludzi, tym lepiej.
Kazmir powiedział też, żeby nie brać już więcej strażników.
Mam już dość tej paplaniny.
Wiedziałem, tego podstarzałego durnia obchodzi tylko jego własne bezpieczeństwo.
To się już więcej nie powtórzy.
A to, że posyła swoich ludzi na pewną śmierć, ma gdzieś.
Nie chciałbym. Mam już dość tej paplaniny.
Ale niech będzie. Jakoś sobie poradzimy. Właściwie wszyscy są już gotowi, a ty?
Lepiej powiedzieć, że nie jesteśmy gotowi, dostaniemy eliksiry życia.
Zaczekajcie chwilę, muszę załatwić jakieś mikstury leczące.
Nie mamy czasu. Weź te mikstury. Za mną, chłopaki.
Idziemy szerzyć Mordor.
To nie mój problem. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobrze, pora pokazać bandytom, kto tu rządzi. Przygotujcie miecze.
Przygotujcie miecze. Eh.
Od razu wiedziałem, że będą. Lepiej się w nic nie pakować.
A myślałem, że my to zrobimy kulturalnie. Tu są jacyś. Do boju. A czemu wy wszyscy, kurde, na mnie idziecie? Dobrze. Tam jeden strzela. Zabijcie go.
Masz szczęście.
Grek.
Należało mu się! Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza!
Zabiłeś go! Nie było innego wyjścia? Jeszcze po...
Oto mamy po questie. Bo wyzysk debil się zabił. A właśnie on nie może zginąć. Orzesz w ryj. Ilu tu jest bandytów? Kurde, ej, stary, podoba mi się ten quest. Wiecie co? Trzeba to zrobić sposobem. I do tego. E, co ja chciałem jeszcze zrobić?
Nie chciałbym być teraz.
Nie, nie będę wymieniał myszki kit. Dobra, chodźcie.
Nie powinieneś wierzyć takie sprawy załatwiało się
Witaj.
To do...
inaczej.
Kar...
Wie, a to...
Zaczekaj...
Nie ma. Za mną.
Przecież to się dawno temu.
Dobra, idziemy. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun.
To się już więcej nie powtórzy. To nie było zbyt mądre.
Dobrze, pora pokazać bandytom, kto tu rządzi. Przygotuj.
Lecimy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tu, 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 tu. A, zatrzymają się, kiedy im to ładnie, ich o to ładnie poproszę. Więc spoko. Gdzie są ci bandyci? Mam cię.
Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza!
Stójcie chwilę, chłopaki.
Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza! Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza! Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza!
Leżą. No nie blokuj się, palancie. No nie mogę, o.
Cholerni bandyci. A więc to w ten sposób załatwili konwój. Rozstrzelali naszych ludzi z góry, tak jak mówili ci, którzy przeżyli. Dziwne, nie wyglądają na ludzi z bandy Quentina. Ruszajmy dalej, na pewno jest ich więcej.
No, bo to nie są ludzie Quentina. A szkoda. Typki Quentina są jeszcze fajniejsze. Akurat jest to tak zrobione, że nie możemy iść załatwić tamtej grupy zębaczy. Chyba nie? A nie wiem, czemu wyzysk kręcisz się w kółko. A, idziemy z krajem lasu, czyli tutaj nic raczej nie ubijemy, bo byśmy mogli sobie tego tamte zębacze z tym czymś tam w środku załatwić bez większych problemów przy asyście trzech strażników, którzy są dość mocni. Nie szkoda, że wyzysk nie ma jakiegoś swojego miecza, tylko zwykły jest. I kolejny.
Dobra, są na... do ataku!
Tam jest.
Masz szczęście. No jasne.
Idziemy za wyzyskiem. Następni, następni. Jest ich tu tyle, że można... No bij! Kurde! Połóżcie gnoja. Dobrze. Następny. Dobrze. Kładźcie ich. <laughs> Ale tu się z... zrobiła się rzeźnia.
Założę się, że nie...
Szybko go kradnę z rudy, zanim oni zabiorą resztę. <laughs>
No jasne. Skąd taki frajer jak ty miałby wziąć rudę?
Dobra, idziemy.
Widzicie? To chyba ich kryjówka.
Na to wygląda.
Nie ma dla nich litości. Przywódcę zostawcie dla mnie.
Masz szczęście. Założę się, że nie zapłaciłeś mi jeszcze podatku od bezpieczeństwa. Należało mu się!
Właśnie, trzeba ich zabijać. <laughs>
No jasne, skąd taki frajer jak ty miałby wziąć rudę?
Dalej wyzysk. Chodź do jaskini, bo tu będzie dopiero Saigon. Wow! Co tu się dzieje? Ja leżę, nie wiem co się stało, dostałem chyba w plecy od kogoś. Ale ten ktoś musiał być silny, bo mnie jednym strzałem powala.
Założę się, że nie zapłaciłeś mi jeszcze podatku od be... Należało mu się!
Następny. Dobrze, dołóżcie mu ode mnie.
Świetna robota. Pozbyliśmy się ich przywódcy. Zabierajcie wszystko, co przy nich znajdziecie.
A co z nagrodą?
Bierz sobie co chcesz z tej parszywej nory.
Założę się, że nie zapłaciłeś mi jeszcze podatku od bezpieczeństwa.
Na pewno mają jakąś rudę. Później zgłoście się do Kazmira po nagrodę. Aha, jakby co, to tu nic nie było. Żadnej rudy ani piwa. Zarekwirujemy sobie towar.
Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza! No...
Szkoda, że bandyci już się chętnie...
Nie bierzesz nic z ich kryjówki?
A po co mi ten złom? W karczmie mam wszystko, co potrzebne do życia. Do zobaczenia, przyjacielu.
Mogę przejść?
Heh. Znaczy, no znowu się zblokowało. No proszę. Udało się, znaczy, zwyciężyć, ale zostałem okrutnie pobity, nawet nie wiem przez kogo. Dobra. No to już byłem trochę wcześniej, więc skrzynie są sto procent puste. Z ich przywódca, ale on... A, to ten miecz bojowy musiał chyba być jego. Kurde, co żeśmy zrobili z tych bandytów?
Przejdę się tu trochę. Nie, dobra, wracamy teraz już do lasku. Udało się zwyciężyć bez większych problemów. Czy pewnie zostało jeszcze dwóch bandytów pod tunelem, więc trzeba ich wykończyć. Mi się wydaje, że zostali. A, dobrze mówię, został. Ha, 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 ha. Głupi bandyci. Myślicie, że jesteście dobrzy, ale nie jesteście. No idziemy odebrać sobie.
Hmm, nie widzę nic ciekawego w tej norze. Wracam do obozu. Nie zamierzam siedzieć tu ani chwili dłużej.
Do zobaczenia.
Mogę przejść?
Nie, nie możesz.
Zawsze to samo.
No i super. Quest został wykonany, idziemy odebrać naszą zasłużoną nagrodę.
W dzisiejszych czasach na... Lepiej się do tego nie mieszać. <laughs> To nie było zbyt mądre.
To nie mój problem.
No kurde.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra. Dość wygłupiania się.
Jeśli myślisz, że...
Nie. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Witaj!
Ot co?
Zadanie wykonane. Wszyscy bandyci są martwi.
Zawsze to samo.
Doskonale. Weź tę rudę jako nagrodę. Być może jeszcze coś się dla ciebie znajdzie.
To dobrze, bo trochę się nudzę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pewnie masz rację.
Masz dla mnie jakieś nowe zadanie?
Owszem, mam cholerny problem z wielkimi gadziskami. Nie mam pojęcia, skąd się tu wzięły takie bydlaki.
To się już więcej nie powtórzy.
Na początku rzucaliśmy im najbardziej kłopotliwych kopaczy na pożarcie, ale gdy przestaliśmy karmić bestie kopaczami, to te cholery zaczęły atakować konwoje, a nawet obóz.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Aha, więc ja mam je wszystkie zabić, tak?
Ta, bystrzaka z ciebie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
<laughs>
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
A co dostanę w zamian?
Sprawy załatwiało się inaczej.
Myślę, że po wykonaniu tego zadania zostaniesz jednym z elitarnych strażników.
Elitarnym strażnikiem?
Pogadajmy lepiej o czymś.
Czyli kim?
Kimś, kto ma prawo nosić ciężką zbroję strażnika.
To się już więcej nie powtórzy.
Teraz wierzyć.
Hmm.
Ile jest tych bestii?
Masz rację.
Z tego co wiem od strażników, to były trzy.
To się już więcej nie powtórzy.
Jeden z tych gadów wleciał do obozu i narobił strasznego zamieszania. Na szczęście strażnikom udało się go zabić.
Więc zostały dwa.
Widzę, że umiesz liczyć. To rzadka cecha u moich strażników.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Jeden z tych bydlaków siedzi w jaskini po lewej stronie od wyjścia z obozu. Drugi znajduje się w pobliżu drogi prowadzącej do placu wymian.
Mam już dość tej paplaniny.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dobra.
Inni nie powinni wiedzieć.
No dobra, zrobię z tymi gadami porządek.
Mam nadzieję, że chociaż tobie uda się tego dokonać.
Jeśli myślisz, że...
Jeżeli chcesz, weź do pomocy Korina. Ten obibok ciągle przechwala się, że jest najlepszym wojownikiem w obozie, więc niech pokaże, co potrafi. Powodzenia!
Nie, lepiej go nie brać, bo będzie nam się tylko kręcił obok, obok tego, a jak zobaczy gada, to nam zwieje i nam nic nie pomoże.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni... To nie mój problem.
Kompletnie nieprzydatny. Kompletnie nieprzydatna osoba. Można z nim... Fajny dialog nawet chyba z nim jest.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Tak? Tak, z nim jest nawet śmieszny dialog, że nie może nam pomóc, bo babcia mu zachorowała, czy coś w tym guście. Ale to każdy, kto będzie chciał, to sobie to sobie sam zobaczy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zobaczymy. Ale, ale te gady już ubijemy w następnym odcinku.
Mam już dość tej paplaniny. Nie powinieneś...
Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. Trzymajcie się wszyscy ciepło i na razie.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Dyn, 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 dyn.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.